Techlife Q pięć to najpopularniejsza konstrukcja w ofercie marki z segmentu mocnych hulajnóg. Łączy w sobie bardzo dobre parametry oraz rozsądną cenę. Dzisiaj opowiem Wam, co oferuje model R S X, hulajnoga o największym zasięgu w historii tej serii. Parę słów o modelu i jego najważniejszych cechach. Dla osób, które po raz pierwszy mają styczność z tym modelem, Techlife Q pięć to hulajnoga wyposażona w dwa silniki o mocy nominalnej dwa tysiące watów oraz maksymalnej trzy tysiące watów. Silniki te pozwalają na rozpędzenie hulajnogi do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Hulajnoga ma dziesięciocalowe koła, na których zamontowane są hamulce tarczowe hydrauliczne. Techlife Q pięć cechuje się dobrą podwójną amortyzacją typu C. Oprócz kwestii technicznych, hulajnoga wyróżnia się dobrą jakością wykonania, w której zminimalizowano ilość wystających elementów oraz kabli. Posiada wbudowany kolorowy wyświetlacz z modułem N F C do odblokowywania hulajnogi kartą. Ma oświetlenie L E D wokół całej konstrukcji, do tego mocną lampę przednią oraz tylną. Ostatnią i najważniejszą częścią hulajnogi, o której powiemy, jest jej serce – akumulator. Hulajnoga do tej pory dostępna była w wersji Basic z akumulatorem o pojemności dwudziestu amperogodzin, który zapewnia zasięg do sześćdziesięciu kilometrów, oraz w wersji R S z akumulatorem o pojemności dwudziestu pięciu amperogodzin, oferującym zasięg do osiemdziesięciu kilometrów. Do naszej oferty właśnie trafia nowa wersja R S X z jeszcze większym akumulatorem o pojemności trzydziestu amperogodzin, zapewniającym zasięg do stu kilometrów. Warto mieć na uwadze, że maksymalny zasięg jest zależny od pogody, wagi użytkownika, terenu oraz prędkości, z jaką się poruszamy. Na koniec parę słów o samym akumulatorze. Techlife w modelach Q pięć oraz Q siedem zastosował jedne z najlepszych dostępnych ogniw Samsung pięćdziesiąt G dwadzieścia jeden siedemset pięć tysięcy miliamperogodzin. Są to ogniwa o większej pojemności niż najczęściej używane osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Co oznacza w praktyce? Ogniwa o większej pojemności mają większą żywotność, co oznacza, że będą działać dłużej. Żywotność to liczba cykli ładowania, po której pojemność ogniwa spadnie poniżej dwudziestu procent wartości początkowej. Im większa pojemność ogniwa, tym więcej cykli potrzeba, aby straciło on osiemdziesiąt procent swojej pierwotnej pojemności. Nie da się jednoznacznie określić, o ile żywotność akumulatorów Samsunga będzie większa niż innych akumulatorów, ponieważ rodzajów ogniw jest wiele i należy je porównywać indywidualnie. Jednak różnice te mogą sięgać nawet czterdziestu procent większej żywotności. Jeśli chcesz dowiedzieć się, dlaczego warto wybrać hulajnogę na takich ogniwach, kliknij tutaj.